Siemanego. Boże, źle to zacząłem. Dobra, nieważne, widzowie. Nie było tamtego. Siemano widzowie. Chyba tego nie no, sorry. Chyba nie widzieliście tego. Tak, dzisiaj mamy właśnie dobrą niespodziankę. Jak wam obiecałem, że po prostu zrobię taki challenge z Tigerem. I w ogóle jest jakiś nowy Tiger, dopiero wam zaraz pokażę. No ale jest taki różowy, taki fajny Tigerek z Żabki kupiłem. No jak wam obiecałem 100 wyświetleń pod piosenką, to nagrywam taki challenge, że muszę wszystko wypić, całego Tigera takiego. Może ktoś pił już, może nie, nie wiem. No ale widać, że tu jest Esa. No ale mi się zdaje, że to jest bardzo mało prestiżowe. Bardzo po prostu... O, teraz może mnie lepiej widać. To jest po prostu... No mało prestiżowe, tak? Bo po prostu są jakieś znaki, które są po prostu z tatuażów porysowane. To jest mało prestiżowe, nie? Mam nadzieję, że to będzie dobrze smakować. Także widzowie, ja chyba pokażę twarz na tym odcinku, bo nie chce mi się tego nosić, bo mi jest po prostu już duszno w tym, a jest naprawdę gorąco u mnie na mieście. Także pokazuję chyba twarz, nie wiem jeszcze, czy na pewno pokazać tą twarz, widzowie. Dobra. Ale zapraszam też na moje drugie konto, na itzpooop. Tam mam ponad 220 subskrypcji na tamtym kanale, także próbujemy tego potwora, nie? Widzowie, próbujemy go. Dobra, pokazuję twarz. Tak wygląda moja twarz, widzowie. Dobra, próbujemy tego potwora, nie? Dobra, ja go otwieram. Czekajcie tak, żeby było dobrze widać, że go otwieram. Że to nie jest żaden fake. Dobra. Próbujemy, nie? Ja bym mógł puścić teraz tu muzykę, no ale nie chcę, tu jest mój głośnik. Nie chcę, bo potem będą same prawa autorskie, a nie chcę mieć praw autorskich pod filmem. Także próbujemy tego potwora. Bo tam ktoś jest. Dobra, nieważne. Także zostawcie suba, dzwony, mordy, bo naprawdę mało nam gier brakuje do 50. No, to jest takie nowe konto po prostu z piosenkami to będzie i z takimi właśnie shortami, co ja robię. Takie challenge. No ale mi się zdaje, że to jest naprawdę bardzo mało prestiżowe. Mój kolega chyba, no chyba sobie bekę sobie ciśnie teraz ze mnie, jak to będzie oglądać. Bo mi to polecił tego Tigera, no ale dla mnie to jest mało prestiżowe. Ja nie udaję żadnego Lorda Kruszwila ani nic. No ale dla mnie to jest mało prestiżowe. Takie lulo jakiś Tiger. Dobra, próbujemy tego potwora.
Taki. To jest gówno. Smakuje jak gówno. Nie no, widzowie, to jest przesada, nie? Mój po prostu kolega mi polecił najgorszego Tigera. Chyba go wyrzucę do tej rzeki, tej co tutaj jest, bo to jest po prostu jakaś masakra. Nie będę pił jakiegoś dla ubogich Tigera. Mam nadzieję, że będzie dużo w ogóle wyświetleń pod tym filmem. Widzowie. Boże, jakiś tam typ kurwa łazi w lesie. Dobra, nieważne. Zostawcie tutaj suba z dzwonem. Ja wiem, że za dużo to mówię, po prostu, że za dużo, dużo gadam. Miałem to wszystko wypić, no ale chyba nie dam rady, widzowie. Nie wiem, czy to wypić. Nie wiem, czy wam zaufać, czy będzie to choć jeszcze durne 100 wyświetleń pod tym filmem, bo naprawdę bardzo się staram, żeby były jak największe wyświetlenia pod filmami, ale po prostu staram się jak najlepiej nagrywać dla was. I jeszcze specjalnie pokazałem wam twarz moją prawdziwą. Tam kiedyś też miałem swój kanał taki stary. To było chyba Seba Lil 69, ale to już naprawdę bardzo stary, chyba z 5 lat ma te konto. Ale już nie pamiętam tam Gmaila jaki tam był, no ale nie, dobra, nieważne. Pijemy dalej, trzeba to wypić, widzowie. Challenge to challenge, trzeba wykonać, tak? Kurde, ale to jest niedobre. Powiem wam prawdę. To smakuje trochę jak piwo, nie? A to jest Tiger, widzowie, to jest Tiger. Ja akurat mam 19 lat, no ale to jest Tiger, nie? Ja sam jestem pełnoletni. Wy nie pijcie takich rzeczy, jak nie macie, jak nie jesteście pełni, Boże, jak macie już 18 lat, jak macie mniej niż 18, to nie pijcie takich rzeczy, bo zdrowie to naprawdę sukces, nie? Widzowie. Lepiej nie pijcie takich rzeczy, bo ja jestem głupi i piję. Jak już 14 lat miałem, to już zacząłem pić takie energetyki. Kurde, serio, muszę to wypić. Po prostu go zabiję, mojego kolegę. Jeszcze ciekawe, ile ten film będzie trwać, ale gdzieś tak z 20 minut około. To będzie taki jakby podobny jakby live, nie? Jak live, widzowie. Ja w ogóle, jak ktoś jest montażystą z moich widzów, to w bio podam mojego Gmaila i weź się tam zgłoś. Montażysta. Bo szukam montażysty dobrego. I też oczywiście kamerzysta, nie?
Nie no, ale to jest strasznie niedobre, serio widzowie. Nie kupujcie tego, jak ktoś ma 18. To jest strasznie niedobre, widzowie. Tu mamy jakieś testy. Lulo jakieś. Flało. Boże, jakiś ogień, nie wiem, co to jest w ogóle. Pierwszy raz to piję takiego Tigera. Ja tam lubię energetyki pić i próbować, ale to jest jakiś koszmar, nie? Naprawdę, widzowie. Ubogi po prostu. Jak to zawsze Lord mówił pod odcinkiem. To jest ubogie, a moja hulajnoga jest prestiżowa, nie? Dobra, nieważne, widzowie. Nie dam rady go wypić. Dobra, zostawcie lajka. Sorry, widzowie. Zostawcie lajka i subskrypcję. I komentarz. W komentarzu napiszcie po prostu Monster. Na następnym odcinku będę próbować Monsterka. I też jest taki nowy Monster, ale wam już nie powiem, jaki kolor i wszystko. Także lepiej zostawcie suba, dzwonem i like. Dobra, niech będzie tak lajków z 20, 20 widzowie. Bo jeszcze 20 lajków nie było na tym kanale, na tym nowym, co teraz nagrywam. Bo też mam taki inny kanał, te itzpooop, co mówiłem. Także widzowie, zostawcie na tym kanale też suba i w opisie też tam podam mój pierwszy kanał, te itzpooop. Dobra widzowie. Jeszcze nam trochę zostało, z połowę gdzieś. Ja nie wiem, czy dam radę, nie? Wypić. Bo ja takim alkoholikiem, znaczy to nie jest piwo, ani nic ten. Tylko aż takim debilem to nie jestem, żeby pić takie rzeczy. Taką całą puszkę na raz. Oczywiście, znaczy ja tam zawsze piję takie małe puszki, nie? Sorry, że tak ciągle kamerą tą ruszam, no ale staram się jak najlepiej trzymać, nie, widzowie? Nie wiem, widzowie, czy to pić do końca w ogóle, bo już film trwa ponad 8 minut, nie? A jak wam w ogóle podoba się wam piosenka? Napiszcie w komentarzu, jak wam ta nuta się podoba, bo mi w ogóle mi się nie podoba. Jest strasznie uboga, biedna i w ogóle nie umiem rapować, no ale postaram się lepiej jakoś rapować. Na razie ćwiczę też tekst tam pisać z ziomkiem. No, także próbujemy. Znaczy nie próbujemy, tylko pijemy, nie? Bo też na tamtej piosence, co nagrałem, po prostu 30 razy próbowałem odblokować tę piosenkę, ale po prostu YouTube musiał blokować tę piosenkę, bo za dużo przekleństw tam było. Dlatego tyle już nie będę przeklinać, widzowie, pod filmem.
Jak widzowie, jak już miałem 11 lat, to zawsze marzyłem mieć milion subskrypcji. Naprawdę, widzowie. To było moje największe marzenie, nie? Widzowie, naprawdę. Dobra, pijemy. Nieważne. Jestem głupi. Nie no, żartuję, widzowie. Kurde, czuję się, jak ja by live'a teraz robił, widzowie. Ja po prostu nie umiem chyba nagrywać filmów. Tak za dobrze. Boże, jak to dziwnie wygląda, widzowie. Nie wiem, czy to widać na kamerze, no ale na kamerze to chyba będzie źle widać. Mordy moje. Nie, dobra. Czekaj, ja wyleję trochę. Takie dziwne ten ma. Takie białe... Bo to takie cekiny po prostu ma. Dobra, trudno. Boże, dziwnie ludzie na mnie się patrzą. A w ogóle jestem w lesie, a tu zbierają grzyby i ten. A ja sobie tu kurde nagrywam w lesie. Bo nie mam gdzie. XD. Dobra, nieważne, widzowie. No właśnie, mam nadzieję, widzowie, że po tym filmie nie będzie żadnych praw autorskich. Także postarajcie się dużo wyświetleń porobić na tym filmie i lajków jak najwięcej, widzowie. Trzeba to wygrać z YouTube'em. Naprawdę, bo mi się zdaje, że to przez to, że po prostu bardzo mam mało wyświetleń i subskrypcji na tym kanale. Dlatego po prostu mi robią prawa autorskie też. I też przez to, że przeklinam za dużo. No jeszcze tak z połowa mi stała. Mniej niż połowa. Ja już nie daję rady, nie? Widzowie, serio. Brzuch ma pełny, nie? Brzuch ma pełny, widzowie. Mam nadzieję, że w ogóle mnie dobrze też słychać. Bo w ogóle z telefonu nagrywam, nie? Bo ja zbieram teraz na kamerę nową. Także zostawcie lajka, naprawdę, widzowie, bo to jest naprawdę, dla mnie to jest bardzo duża wartość. Ja taki jeden like. Bo na razie na tym kanale chyba mam 200 tylko lajków na razie. Bo też co chwilę nagrywałem coś na tym kanale, ale usuwałem. Bo po prostu co chwilę były jakieś głupie prawa autorskie albo coś. To jest po prostu masakra teraz z tym YouTube'em. Są same prawa autorskie, albo blokują, albo po prostu na innych po prostu ten krajach po prostu są zablokowane filmy, tak? Moje, które były kiedyś nagrywane na tym kanale. Dobra, już 11, już prawie 12 minut, widzowie, nie? A ja dalej, kurde, więcej gadam z wami niż, kurde, to piję, nie? Bo po prostu nie chcę tego pić, to przez mojego kolegę głupiego. Jak on by teraz to był, to bym mu to wylał na łeb. Naprawdę, widzowie.
Nie, to chyba wyrzucam. To jest naprawdę niedobre, widzowie. Ten Tiger. Nie polecam tego kupować. Nie polecam, nie? Ale polecam oczywiście subskrypcję na moim kanale i lajka, i komentarz, widzowie. Moi kochani. Boże, nie daję rady, nie? Widzowie. Ciekawe, czy kogoś złapie. Jakiegoś ducha. <laughs> Nie no, żartuję. Wierzycie w duchy, widzowie? Bo ja tak średnio. Kiedyś miałem taki przypadek, że mi szklanka spadła i ten. Boże, i drzwi się otworzyły, nie? Ze szafki. Drzwiczki. Szafka mi się otworzyła po prostu i mi szklanka spadła sama. W nocy, nie? Czyli tak była chyba 3:20 gdzieś tak. Dobra, widzowie. Ja chyba kończę film, bo i tak, i tak chyba będzie mało wyświetleń pod tym filmem. Nie wiem, widzowie, czy dacie radę, chociaż te 100 durne wyświetleń. Jak zrobicie 100 wyświetleń pod tym filmem, to obiecuję wam, że jutro robię odcinek z Monsterem, widzowie. Także no naprawdę, widzowie, sorry, że w ogóle tak ubogo kupiłem takiego Tigera, no ale mój kolega mi polecił tego Tigera i dlatego mu to wyleję na łeb. Specjalnie pójdę do Żabki i kupię takich 10 Tigerów i mu to wyleję na łeb. I powiem mu, żeby to wypił wszystko. Może też to nagram w ogóle, jak mu to wylewam na łeb. Nie wiem, czy to wypić. No jeszcze trochę jest. Widzowie, jeszcze trochę jest. Dobra, wypiję to wszystko, ale macie po prostu... Nie wiem, czy dacie radę, ale 200 wyświetleń. Ja to wypiję teraz, zaufam wam, widzowie. 200 wyświetleń pod tym filmem. I to wszystko, i ja to wszystko wypijam, nie? Na drugim odcinku, co będzie. Teraz też to wypiję, ale ma być tak 150 wyświetleń. Albo 100 chociaż. Wiem, że jeszcze nie jestem popularny, ale zobaczycie, będę popularny może. Może kiedyś będę popularny, rzeczywiście, jak ja pokazałem twarz, na pewno będzie po tym odcinku dużo wyświetleń. Bo po 8 ponad latach pokazałem twarz, bo zawsze ukrywałem tą twarz. Ja po prostu dużo kont robiłem bez twarzy po prostu, nie? Zawsze ukrywałem tą twarz i co chwilę robiłem jakieś konta na YouTubie. I nagrywałem też kogoś filmy albo piosenki czyjeś i kradłem po prostu komuś niepotrzebnie. I teraz po prostu nagrywam swoje filmy. Zaczynam po prostu od tego filmu. To jest mój pierwszy film taki z challenge'em, nie? Z tym Tigerem.
I nawet sporo już trwa ten film. Bo niepotrzebnie aż tyle gadam z wami. No ale po prostu was lubię, widzowie. Mam nadzieję, że wy też mnie lubicie, dlatego dajcie suba i lajka i komentarz i wyświetlenia i też oglądajcie mnie do końca. No jak teraz mnie oglądacie, to na pewno już wyświetlenie będzie z tego. Dobra, lecimy. 100, 150 wyświetleń, widzowie. 100, to jest moje ostatnie słowo. 150 wyświetleń po tym filmem. Wypijam to dla was teraz. 200 wyświetleń i kolejny materiał z Monsterem jutro. Albo z Monsterem, albo z czymś innym po prostu. Dobra. Trzeba to wypić. Dla was, widzowie. Może na sztaba to będę mieć, bo nawet mało już tu jest. Dobra, widzowie. Zostawcie teraz lajka, nie? Może dam radę. Jak zostawicie lajka teraz, to znaczy, że dam radę. A jak nie zostawicie teraz lajka, ani suba, ani komentarza, to znaczy, że nie dam rady tego wypić. Lepiej zostaw, stary. I dziewczyny. I co zrobiłeś? No nie wypiłem tego. No ale takie resztki zostały. Mogę to zaliczyć, widzowie, dla was. Dobra, zaliczam to dla was. Dobra, 100, 200 wyświetleń po prostu. I robię kolejny materiał. Kolejny materiał, widzowie, robię. Jutro już będziemy też robić taki challenge, ale chyba będę jutro z kolegą nagrywać. Także pozdrawiam, zostawcie suba z dzwonem tam na dole, widzowie. Także elo, widzowie.